Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Dobra, panie Ahmed. Idziemy tutaj stąd, co ty tak ryja A, bo ja to tobie... Dobra, stary, spokojnie, cicho, cicho, cicho! Nie mów mi, wiem, cicho, nie krzycz. Dobra, spokojnie. Tu można, idzie Lumos użyć, czy... Aha, bo to jest już włączone, dobra, załączone jest. Jest gwiazdka. I teraz tak, tu można coś włączyć? Jakie Lumos albo inne tego typu bajery? Aha, samo się otworzyło, dobra. No to co? Ciśniemy następny odcinek. A, tutaj byliśmy wcześniej. Dobra, spokojnie ludzie, spokojnie, bo ja tak wczytałem save'a teraz. Tak jak tamte trzy odcinki poprzednie były nagrywane tak po sobie, tak ten jest nagrywany już oddzielnie, nie? I trochę się gorzej czuję na tym, ale trudno, może jakoś dam radę wyciągnąć te 20 parę minut. No, także co? No bez pieprzenia, tutaj mamy gwiazdkę, tam mieliśmy pole do zapisu, no to trzeba będzie to w jakiś kaźwa sposób zrobić. Tu jest... Najpierw zanim aktywuję tamto, to wezmę, otworzę sobie tą tutaj skrzyneczkę. Dobra, są fasolki, czyli klasyka zielone, takie ładne w wyglądzie, podobają mi się. Dobra, co to dało? Jakoś tak kurde dziwnie. Strasznie podejrzanie to się otworzyło. Ciekawe. Straszna cisza jest teraz, co mi się strasznie podoba. Coś takie podejrzane, nie? Bo jak jest za cicho, to to jest dziwne. I mam właśnie wrażenie, że jest za cicho. Pokaż, co tam masz? Otworzył ryja i co się stało? Magiczne, świetlne platformy. Harry nie mógł uwierzyć, to już normalnie musiał okulary poprawić, bo też nie mógł uwierzyć. No, dziwne, że takie materialne platformy mogą w ogóle istnieć i egzystować w tym świecie, ale to jest świat czarodziejów, także nie ma co się dziwić. A tak one są kurde oddalone od siebie, że na styk się ich łapie praktycznie. No ale trudno, niech będzie. To będzie tak, to będzie tak. Hops. I teraz tu jest gwiazdka sprawdzianu, tak? Mhm. The question is... Jak się tam dostać? Flipendo. O Jezus, trzeba stąd zejść. Cholera jasna, dobra. Ogarniemy także i to. Lumos i co to dało? No. A no właśnie. <clears throat> Najpierw trzeba było dwa te gargulce aktywować, a później można dopiero tutaj wejść. To ma sens, ma sens, no. Nie wiedziałem, teraz już wiem, no. Nic się nie stało, tylko będę jeszcze raz skakał po tych platformach. Trudno, niech będzie już. Znaczy, no nie mam wyboru, jak chcę ten sprawdzian przejść, to muszę po tych platformach skakać, więc... Oh well, no trudno. Bywa czasami i w ten sposób, że trzeba się wrócić, żeby później pójść naprzód, tak? Tak. Złote myśli demona dzisiaj, super po prostu. Ile wy się rzeczy dowiecie dzięki mnie, dobra. Tu mamy piękną skrzyneczkę, która jest godna mojego otwarcia i fasola oczywiście, klasyczna, piękna, przejrzysta, jednoznaczna fasola. Mhm. Tutaj jeszcze gargu. Lumos. Pokaż, co otworzysz, albo co się pojawi dzięki tobie. Też most, no to w sumie, no to tak, tak powinno być w sumie, bo ja nie wiem, jak tu można, dobra. Też jakieś tutaj się pojawiło. Pojawiły mosty dzięki temu. No złap się, koleś, bo wiesz, ja cię ratować nie będę, nie mam jak za bardzo, można... Ha, ha, ha. Widzisz. Widzisz czy nie widzisz? Widzisz? Widzisz. Karta czarodzieja. Czarodzieja. Ciekawe, czy gdzieś indziej można jeszcze rzucić takie te alohomora na tego typu rzeczy. No właśnie, kurde, widzę, że ta gra na tej zasadzie będzie działać, że będzie wszystko ukrywać przede mną, a to trzeba będzie znajdywać. A może tu jeszcze coś jest? Tu pewnie nie będzie, nie? Tak, żeby było ciekawiej. Nie, tu nic nie ma. A, chamsko, chamsko, ale dobrze, dobrze, dzięki temu nie jest zbyt łatwo. Dobrze, że tam gwiazdka nie była ukryta, tylko właśnie karta. Coś w miarę opcjonalnego, nie? Karta. Chociaż będę się starał wszystkie zdobyć. Aczkolwiek wiecie, jak mi nie wyjdzie, no to trudno. Nie musi wyjść. To jest takie tylko moje aspiracje, żeby to zebrać tą kartę. Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, trudno. Aczkolwiek wolałbym, żeby wyszło. Wingardium Leviosa, tylko po co? Tutaj trzeba to dać? Tak, tutaj trzeba dać. Na płytkę Hogwartu. I tu można teraz Lumos. Lumos! Zaświecisz w oczy i od razu się żywe robi, nie? To jest ciekawe. Dobra, co my tu mamy? Jakieś schody? Platforma. Coś takie ala platforma, można powiedzieć. Schody? Schody jednak, ty, to no to ja wiedziałem, tak, to ja wiedziałem, no. Tak, bo to schody, no, pasuje, mi pasuje. Ty, ja ty chyba wiem, jak to, na jakiej to zasadzie będzie działać. O właśnie, to jest platforma ruchoma, a nie schody, no to teraz już wiadomo. Tak właśnie mi się to dziwnie poruszało i tak nie pasowało mi to do kształtu schodów, a to wcale nie są schody, na to wychodzi. Dobra. Dobra, dobra, pasuje, pasuje. Ty. Tylko problem polega na tym, że ja bym tam chciał wejść.
O ile zakład, że to się da otworzyć? No bo tak coś tak... Słyszę, jakby to się dało właśnie otworzyć. To jest takie, no... Pasowałoby, ale tutaj się nie da. Gargulec. No. Rzuć te lumos. Ja wiem, że to trudny czar, ale postaraj się. Harry. Ha, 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 Harry. Dobra. Następny most. No póki co to tylko po mostach łażę. A tutaj mogę tędy jakoś przejść? Czy tu jest... A, bo tu było zamknięte. Dobra, rozumiem. To w takim razie tędy. Na świetlną platformę. I to będzie tak. To będzie tu. Jakoś tam kurna na górze trzeba by było pójść. Dobra. Jeszcze tutaj jest do otwarcia. Tylko kurde... Nie powinien ktoś siedzieć w tym krześle? No nieistotne. Może tu jeszcze... Bo kurde tam mi się wydaje, że w tym coś jest. Aha, to tamtędy trzeba przejść. Dobra, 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 rozumiem. A może tu? Nie, no tutaj nic. To raczej tam się nie da dostać. O tam. Na górę. Znaczy mi się wydaje tylko, że to tam będzie, nie? Nie jestem tego pewien. To jest jakaś stała platforma, czy też się przesuwa? A może mi się tylko wydaje, że tam można wskoczyć? Może tak naprawdę tam nie można wskoczyć? No dobra, nieważne, idziemy dalej. <clears throat> Nie ma co się rozczulać. Najwyżej później będę tych kart szukał. Jak już nie będę miał nic innego do roboty. Jakoś mi tak to kuźwa podejrzanie wygląda. Tu będzie chyba ten cwel. Czyli ten taki latający i wpieniający. No, to by pasowało, bo tu są kraty zamknięte. Podejdę do środka i cwel tam będzie od razu. O, zobacz. No i cwel, wiedziałem.
Young Potter, you're ugly, but what can we do?
A, jedziesz. Harry, celuj w niego może, co?
I'm peeved. Everyone said you. If you look at me, Young Potter, you're ugly.
Już? Tyle? To tak, kurna, łatwo strasznie poszło. Oczekiwałem, że będzie trochę trudniej, no ale... No dobra, skoro nie stawiał aż takie... O! Zapcia! O, no nie ukrywaj takich Ty, otworzyło to się czy nie? Aluchmocha! O, skrzyneczka, pewnie z fasolą jak zwykle. Ale by były jaja, jakby to się zamknęło za mną, nie? W sensie, te tutaj kawał marmuru. Marmuru, no tej ściany, jakby to się zamknęło. O kurde, jakie jaja by były. Normalnie, o Jezu, ciekawie by było. Ciekawie jakbym stamtąd wylazł. No nie wylazłby mi, o to chodzi. Zaraz, tu wchodziłem. Mhm. To by pasowało, w takim razie jeszcze tu... A jak te drzwi otworzyć?
Nie idzie tego w żaden sposób tak zrobić. Jest gwiazdka, jest skrzynia, tylko tam na pewno jakoś będzie się można dostać, tylko jeszcze nie wiem jak. Nie, te tutaj świeczki to nic mi nie dadzą. Muszę pójść tu. Czy ja to obszedłem wszystko dookoła, tak jak powinno być? Czy jeszcze nie? Obszedłem, dobra. W takim razie możemy ruszać dalej z naszą misją zdania sprawdzianu z czarnej magii. Jakoś tym Lumos nie mogę trafić, tak jak te Flipendo i inne tego typu pierdoły to zawsze tym trafiam, a tym Lumos to jakoś jest kurde ciężej, mam wrażenie, no ale może tam jest znajdźka. Nie no, nie ma. Książka. Teraz tu. Tylko... A! Idź se. Lafiryndo. Gdzie? Won! Poszła! A psiu! Idź stąd. Poszła. Won! Nie wiem jak to... Nie wiem jak to gadać do tego, żeby to uciekło. Nie mam pojęcia. To jest platforma. Mhm. Na te wyższe kondygnacje się dzięki temu dostanę. A może mogę tu wejść? Nie możesz, naprawdę? A może tam coś jest? No to mnie widać, żeby coś było. No ale kurde, może. Dobra, wejdź. Dasz radę? Dasz radę. Dobra. Pojętny chłopak jesteś? Dałeś radę. Otwórz na pewno to, bo tu jest... O tak, fasola jest wszędzie. Trzeba na fasolę uważać. Mam prawie 300 tej fasoli już. Co ja z tą fasolą zrobię? Przecież Fred i George tyle nie potrzebują. Oj, to też jakoś tak strasznie podejrzanie wygląda. Fasola. Tylko czemu to aż tak dziwnie wygląda? To wygląda tak, jakby to była pułapka i to mówię serio w tym momencie. Tu jest chyba wyjście, mam takie wrażenie. To nie, tutaj na razie nie pójdziemy. To jest chyba właśnie końcówka i dlatego to tak wygląda. Ja jeszcze sobie może pójdę tu. O, zawiezie mnie na górę. O, prawie bez głowy Nick. Cześć.
Hello again, Harry.
Hello again, almost headless Nick. Nie wiem, cholera, jak się na niego powinno mówić. Poczekaj. A może cholera jednak jest inaczej to działa ten. Może tu?
Ła, bum. What the fuck? Nie, to może jednak trzeba tam pójść. Czekajcie, czekajcie, bo ja tak średnio to ogarniam. Tu się da jakoś coś... Nie, no bo tam są te książki zapisu. Tam już byłem, bo była Lafirynda. To jednak trzeba tam kuźwa pójść. Myślałem, że to jest koniec sprawdzianu i tu jest tylko tak opcjonalnie, a to tak jednak trzeba tam, kurde. No gra mnie trochę oszukała. Teraz tak. O! Lafiryndzia poszla do Rosji. Albo gdzie tam chcesz. Tylko nie tu. A czemu to tak dziwnie wygląda? Wygląda tak, jakby to można było otworzyć i coś zdobyć z tego. Jakieś niezliczone bogactwa, na przykład w postaci fasolek, ale nie. Dziwne. Doprawdy dziwne. To jest też tylko dekoracja, a szkoda. O, czekaj, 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 czekaj. Tutaj można było tylko pójść? Tak, dobra. Czyli idziemy dalej. To będzie tędy. Jakoś muszę uaktywnić tamte na górze, te platformy. Tylko cholera jak? Tam jest uczeń? Cholera, żebym nie ominął czegoś. Właśnie, kurde, boję się, żebym czegoś nie ominął, bo tutaj to wygląda tak, jakby to była już końcówka. Tam jest Alohomora. No właśnie, i to jest już koniec. To jak tam wejść? Tam była jakaś książka zapisu. Co ty chcesz?
I think I'm lost.
Naprawdę? Zgubiłeś się? Cholera jasna, naprawdę?
Please stop that.
Please stop what?
Alohomora!
Czekaj, czy tam nie ma końca sprawdzianu? No cholera, nie chcę tego końca sprawdzianu ujrzeć. O, czekaj, to jest coś.
Flipendo!
Nie, dobrze, jednak dobrze. Jednak dobrze. Tylko co to się otworzyło? O, a tu, tam, to, tam, tu. No to tak, to tak. Czekaj, tu nic nie ma? Bo tak myślałem, że wiecie, coraz dalej, coraz dalej, nareszcie mówię, cholera, wyjdę z tego sprawdzianu, nie zbierając wszystkich gwiazdek, ale nie. A czemu ty, gościu, tutaj jesteś? Nie wiem, no chodź ze mną może, bo ja wiem, gdzie trzeba wyjść stąd, trzeba tędy pójść. Chodź ze mną, nie zgubisz się. Znaczy, no już się zgubiłeś, ale dzięki mnie się odnajdziesz. Odnajdziesz swoją drogę życiową, swoje przeznaczenie, swoje powołanie. Chcesz? Nie? Trudno. Powołanie w takim razie odnajdzie ciebie. Lepiej, żebyś ty odnalazł powołanie, no ale twoja sprawa, stary. O czym ja pieprzę. Dobra. Tutaj się powinny... Tak, dobra. Wejdź na tą platformę ze światła. Z światła chyba się powinno mówić, tak? Nie ze światła.
Clever lad!
Cześć.
You found my secret napping place. Shh.
No stary, tam trzeba...
Tutaj. Dobra, gdzie to coś otworzyło? A tu kurna trzeba było pójść, więc co to za różnica? Ta, tam jest już koniec sprawdzianu, bo to widać. Tajemne miejsce do drzemania. Duchy śpią? Potrafią drzemać? Ciekawe. Jakich to się kurde człowiek rzeczy dowiaduje, nie? Ja nie mogę. Dobra, w takim razie zapisz tutaj grę i będziemy ogarniać coś dalej. Coś tam z księgi, coś tam, coś tam. Tu jest żaba, widzę. Super magiczna, ultra żaba. I tu jest nic. Cholera, ja tutaj by były jakieś sekrety, to by było o wiele ciekawiej. Bo no są te korytarze, ale nie ma na nich żadnych sekretów i to jest trochę lipa. To do tej gry nie pasuje, tak szczerze powiem. Alohomora. Myślałem to, że coś wyskoczyło z tej skrzyni takiego złego, ale... Nie, dwie fasolki. Kurde, to wszystkie naprawdę by były gwiazdki w takim razie? Jakby to... No 210, 253, no lipa. Ja cię zsunę, no naprawdę jest źle. Znaczy, no nie jest totalnie źle, ale jest trochę lipa. Dobra, chodź tu, platformo. Kochana, świetlista platformo. Ty moje światełko w ciemności, chodź tu. Sam cię uruchomiłem, to teraz mi służ. Chodź. No kici kici, taś taś. No chodź do pana, no chodź. Dobra, udało się. Zawieź mnie do celu. Tam. No dobre, dobre, dobre. Umiesz, umiesz, widzę. Wiesz co robisz, także nie będę przeszkadzał. Ja mam cały czas wrażenie, że się spieprzę z tego. Złap się. Dobra. Złapałem wszystkie gwiazdki, czy coś jeszcze zostało?
You collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor. Now, off to your potions lesson.
Na lekcję eliksirów od razu? Cholera jasna, nie chcę. To do Snape'a trzeba będzie pójść. No Jezu, nie chcę do Snape'a. Snape to jest taki wredny. O, fasola. Masz jeszcze? O, fasola. Masz jeszcze? O, znowu fasola. Daj jeszcze. Nie masz? To już cię nie lubię. A co tak powiecie tam?
I just saw Ron down in the entrance hall.
I wish I could be a seeker.
W holu go widziałeś. Kolego, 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 mógłbyś mnie zaprowadzić do tego holu? Gdzie to jest? Serio nie ogarniam tego Hogwartu.
Hey, Harry. Have you collected 25 beans? We need the beans for some <clears throat> experiments.
No hopy.
Nice work, Harry. You found all the beans we needed for now. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
Ale by była skucha, jakby mi dali taką, co mam już, nie? Kurde.
Remember, you don't know anything about us collecting beans. It'll be our secret, right?
Spoko, spoko. Ja was nie znam. W razie czego ja was nie znam, chłopaki, spokojnie. Daj mi to kartę. Taka dziwna też baba na tej karcie. Kurna, ci wszyscy sławni czarodzieje to albo jacyś mądrzy inaczej, albo kurde wyglądem też przypominają mądrych inaczej i jest dziwne, no ale trudno. Co to jest, święty Tomasz jakiś? Dobra. Gdzie jest hall teraz? Moje pytanie brzmi gdzieś tu. Tu jest zamknięte, więc dupa jasna. Więc może tędy w takim razie? A może tędy przyszedłem? Czy nie przyszedłem? Hej, cześć.
Snape's always awarding points to Slytherin.
Widzisz, to już wiem dlaczego oni prowadzą, jak on im daje cały czas punkty, to jest, on jest stronniczym nauczycielem, tak być nie może. Daj mi fasolę. Dziękuję, daj mi fasolę jeszcze.
I just saw Ron down in the entrance hall.
Ty jesteś hojniejsza od tamtego tego posągu. Tamten to po jednej tylko dawał, a ty to teraz nawet trzy.
I wish I could be a seeker.
Widziałeś Rona gdzieś tam. Dobra, dobra, dobra. Dobrze wiedzieć tylko, gdzie jest Ron. Weź mi to rozwal. A ja byłem tutaj kiedyś? Byłem, to jest hall główny, dobra.
Next is our potions lesson, and it looks like we're already late.
Ale ty masz twarz dziwną, stary. Serio, nie zastanawiałeś się nigdzie, dlaczego ci taką twarz dali? Dziwne. Dobra, daj mi fasolę, którą masz w zbroi tam. Nie chcę wiedzieć, gdzie ją otrzymałeś, ale... Masz jeszcze coś? Bo może... Albo może tam coś jest? Nie ma? Flipendo? Nic? No, szkoda. Dobra, to może idziemy od razu na tą lekcję eliksirów, bo w sumie... Nie mam teraz gdzie iść, to może pójdę rzeczywiście tutaj. Tutaj? Nie, to było w prawo, cholera jasna. Harry wsteczny, jedziemy dalej. Może te tutaj coś mają. Gówno mają, a ten coś ma? Też gówno ma, szkoda. O! Ty, tu nie było wcześniej skrzynki. Czarodziejskie skrzynki pojawia... Oj, to karta jeszcze w skrzyni, czaisz to? LOL! Taką skrzynię bym przegapił, ale nie przegapiłem, mam. Magiczna karta magicznego czarodzieja. Ile mam kart? 16 na 20. 9 mi brakuje. Jednak się chyba poważnie zastanowię nad tym, czy zbierać, czy nie zbierać tych kart.
Hello, Harry.
Prawda, ale chyba zbiorę, jednak będę zbierał.
O kurna, co to jest? Ale tu paskudnie. Jezu, jak złowrogo. Komnata zła widzę. No, widać ten, co pędzi eliksiry. Snape tam pewnie sobie na zapleczu bimber pędzi. To widać zły. Tak, widać tutaj zło.
I am your potions teacher, Professor Snape.
Aż czuję zło.
Today, you will learn how to mix a Wiggenweld healing potion. You're late for potions, Mr. Potter. Inexcusable even for celebrities. 5 points from Gryffindor. Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class. Bring back Wiggentree bark, moly, dittany, and flobberworm mucus. Be quick about it, or I shall deduct house points from Gryffindor. Now be gone, and don't come back without the ingredients.
Co za kutas? <clears throat> Jakiego nie lubię. Snape, Snape. Myślisz, że jesteś taki sprytny? Tak? No w tym momencie tak, ale poczekaj, poczekaj. To jest kwestia czasu.
I thought I sent you to the dungeon.
Excuse me.
Excuse me, to ty na mnie wpadłeś, pacanie, hm? Widzisz? Może w taki sposób warto na to popatrzeć, że to ty na mnie wpadłeś, nie ja na ciebie? Co my tu mamy? Uuu, grzyby.
That must be Dittany.
Dyptam, mi to wygląda na grzyby halucyny, ale może być.
Where am I? I wonder if Snape tricked me.
Zrobił mnie w balona. You've got to be kidding me, naprawdę? Spieprzyłem się. A ja się spieprzyłem z solidnej wysokości i nic sobie nie zrobiłem? Ma sens? Dobra, zapisujemy grę. Coś tu fajnego. I teraz tak, jak otworzyć te kraty? Albo co z tym zrobić? Czekaj. Lafiryndy jakie tu są, czy nie ma? Jak nie ma, to dobrze. Jak są, no to niedobrze, ale trzeba będzie to jakoś przeżyć. Dobra, na początek to ja bym chciał tak. Tu się nie da nic zrobić, a szkoda. To trzeba pchnąć. Jeszcze nie wiem po co, ale podejrzewam, że może mi się to przydać. Teraz. Tak. Kurde, moment. Jak na to wejść? Muszę na to wejść jakoś, tylko jak? Tutaj jak przy ten... Tutaj jak to ten, to tutaj dam, to nie, to będzie źle. Czekaj, to może tak damy. To na maksa w tamtą stronę. Leć. Dobra. A to damy tutaj sobie na przykład. Tylko tak, jak to... Czy to da radę jakoś przesunąć? I jak da radę przesunąć, to po... Sorry, a co mi się stało? Gdzie ja spadłem?
Aha. Magiczna niszczarka dla czarodziejów. Jak tam wpadniesz, to jesteś trupem. Dlaczego? Bo gra tak chce. Bo o co tu chodzi? No i jak to otworzyć teraz? Muszę znaleźć sposób, żeby otworzyć tą tutaj kratę. Przez kratę nie mogę czarów rzucać, a szkoda. W takim razie może inaczej. Może weźmiemy tak. To tutaj. Flipendo, flipendo. A czekaj, a jakbym to dał to na przykład tutaj? A widzisz, czyli jednak tak to trzeba było. No to zwracam. To tak, to dobra, dobra. Czaję wszystko już tutaj teraz. Dziwne, że to się aż tak ładnie przesuwa po tych, bo tu pewnie nie do końca są jakieś, nie wiem, wypolerowane te miejsca, po których to się wszystko porusza. Czy tam jest lafirynda? Nie. To lepiej. No i tu mam jakiegoś kwiatka niebieskiego. No mi to wygląda na...
From what Hermione told me, I think that's the moly.
No dla mnie to nadal kwiatek, ale może być. Czy to się spierdziało, jak ja to podniosłem, czy mi się tylko wydawało? Uznajmy, że tylko się przesłyszałem. Uhum. W dół. Można w dół? Dziękuję. Bo nie wiedziałem, że to ten jest. Że to jest winda. Myślałem, że to coś się stanie, a to nie, dobrze jest. Okej. To się teraz podniosło, mamy teraz tak. I zaraz do przodu. Co my tu mamy jeszcze? No ciekawe to dosyć wygląda. Dzisiaj jako takich chyba żartów nie rzucam, bo też nie mam za bardzo z czego żartować. No ale cóż, nie poradzisz. Jak nie ma, to nie ma, po co drążyć temat. Ty, czekaj! Co to jest? O, dzięki temu to się wszystko rusza. Dobra, moment. Kolego! Możesz mnie tam dać, w tamtą stronę? Ui! No to było, no przyznacie, to było dosyć innowacyjne. Nigdy to mi się tak jeszcze nie stało. Je! Dzisiaj chyba najwięcej śmierci ever jest, więc dzisiaj jest super failowy odcinek. Trudno. Kilka musi takich być. Najlepiej jakby było jak najmniej, no ale jak są, no to są. Trudno. Dobra, tutaj mam tak. I teraz jak to jest dalej? Co to robi? Tu się coś otworzyło.
Karta czarodzieja! O ja! No ta normalnie wygląda, a reszta niektórzy tam jak się pokażą na tej karcie, to nie wiesz, czy to przypadkiem nie jest mądry inaczej. No dobra, niech już będzie. Co to da? O! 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 Ciekawe. Ja, co tu się kuźwa dzieje? A to? O! Ja, patrzcie! Ale nie tu! Te! O Jezu, od nowa. Serio? Już tam nie wejdę pewnie teraz. Dzięki. Gra mnie w wała zrobiła. Serio w tym momencie mówię. Ale można tak jeszcze tutaj wejść, więc ha ha ha. Ha ha ha. Gra nie jest taka A nie, dobra, już wiem. Tak przez chwilę się zawiesiłem, bo myślałem, że rzeczywiście gra mnie oszukała, ale jednak nie. Wszystko działa, wszystko gra. Dobra, daj mi to. Jak żeś wyskoczył z tego? To jest normalne, że tak wyskoczyłeś? Tu jest przepaść. Nie wiedziałem, że tu jest przepaść, bo gówno w tej grze widać. O Jezu, od nowa cała ta dobra. Jak od nowa cała sekwencja, to ja kończę w tym miejscu odcinek. Bo i tak jest już czas, a to jest najlepszy moment, bo tu jest save. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.